Dookoła południa.
A w studiu Dookoła Południa anonsowany gość Bogdan Kondracki. Witam ciebie pięknie.
Witam, witam serdecznie.
Powiedziałem, nie wiem, czy słyszałeś, wizjoner polskiego rynku muzycznego. Co ty na to?
Mm, to, to chyba nie mi oceniać, to chyba powinni właśnie, bo powinny osoby takie jak ty, dziennikarze, oceniać, czy wizjoner, czy nie wizjoner, mi jakby nie wypada się pod tym podpisywać.
To tym, którzy nie wiedzą albo może nie kojarzą twojego nazwiska, bo ty jesteś po tej drugiej stronie często szyby, więc niewidoczny. No owszem, był zespół Kobong, chociażby, no to tam się przewijałeś tu i ówdzie na scenach mniejszych i większych, ale właśnie artyści, którzy są tymi artystami, jakich ich znamy i pewnie ich droga potoczyłaby się mocno inaczej, gdyby nie spotkali ciebie albo ty by, gdybyś nie zaprosił ich do współpracy i raczej ta druga wersja jest bardziej prawdziwa.
Tak.
Wymienimy takie nazwiska jak Ania Dąbrowska, Nowika, Maryla Rodowicz w pewnym momencie oczywiście swojej twórczości, czyli mamy chyba rok dwa tysiące piąty, jak dobrze pamiętam. Monika Brodka, Andrzej Smolik, co tam jeszcze?
Może.
Daria Zawiałow, Dawid Podsiadło przede wszystkim, właściwie powinienem od niego zacząć.
Dawid Podsiadło.
Wszyscy zaczynają, więc ja kończę.
Tak. Były też mnóstwo pojedynczych singli, ale co nie znaczy, że mniej istotnych, bo to były dosyć ważne piosenki, bo było dla Corteza robiłem, dla Darii Zawiałow Hej Hej, piosenkę, która trochę zmieniła sytuację, jakby jej pozycję na rynku.
Mhm. Tak.
Także no tak, no było tego trochę.
Ile ty masz utworów na swoim koncie zarejestrowanych w ZAiKS-ie? Kilkaset?
Wiesz co, miałem, jak zaglądałem trzy lata temu, <laughs> to było tam około dwieście pięćdziesiąt, a teraz to, to nie wiem. To...
To się ruszyło do przodu, bo te ostatnie lata są wyjątkowo takie tłuste, należałoby to chyba tak brzydko użyć takiego słowa kolokwializmu.
Tak.
Bogdanie, właśnie jak to jest? Ty wyszukujesz te smaczki tych wokalistów naszych fantastycznych i ich obrabiasz? Czy to oni jakoś trafiają do ciebie z polecenia? No bo już jesteś na rynku tyle lat.
Wiesz co, najle- najczęściej zwracają się do mnie albo oni osobiście, albo ich menadżerowie, albo najczęściej po prostu wytwórnie, wytwórnie. Czasami jest tak, że ja biorę telefon <laughs> i dzwonię sam.
Mhm.
I tak było w przypadku Sandry Reiser, którą słyszeliśmy przed chwilą w duecie ze mną. Ja po prostu usłyszałem ją w jakimś tam programie, no w Voice of Poland po prostu.
Mhm.
I, i ona odpadła. Gdzieś na, na etapie, na etapie live'ów, tam gdzieś Nie, i, i w każdym razie pomyślałem sobie, kurczę, bardzo fajna, no ludzie się na niej nie poznali. Najbardziej mi się podobało z tamtej
Nie, ludzie to się poznali, tylko tam jurorzy są fachowcy sami, wiesz. No to... <laughs>
<laughs> No to tak, no w każdym razie, w każdym razie rzadko, ale zdarza mi się też czasami po prostu sięgnąć po telefon i zadzwonić.
Mhm. Sandra Reiser, warto zapamiętać to imię i nazwisko, bo ja wiem, że rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, że to już jest płyta nawet przygotowana. Jest gotowa, tak?
Sandry czy moja?
Mhm. Sandry, twoja to <laughs> właśnie.
<laughs> Sandry jest prawie gotowa, bo, bo robię jej płytę całą i, i, i zapowiada się naprawdę świetna.
Mhm.
Popowa dosyć, taka na granicy gdzieś tam na styku popu i alternatywy.
Mhm.
No a moja, moja już jest.
A twoja już jest. No właśnie, to ja muszę pochwalić się jedynym takim egzemplarzem na świecie, pokazuję do kamery, bo ja inaczej nie potrafię z przyjemnością, podkreślmy, słuchać dobrej muzyki, więc ją sobie wypalam, żeby ją słuchać wtedy, kiedy chcę i jak chcę. Więc twoja płyta, która jest na razie w wersji tylko elektronicznej, ona się ukazała, to z niej właśnie dzisiaj słuchamy nagrań.
Tak.
I teraz dochodzimy do clou naszego spotkania. Co się zadziało w tobie jako artyście, że postanowiłeś dla siebie przygotować te wszystkie utwory i samemu zarejestrować?
Mhm. No słuchaj, to nie było proste, bo, bo tak naprawdę no, ostatnio ktoś mnie o to właśnie zapytał, czy łatwiej jest robić dla siebie, czy dla innych i, i, i zdecydowanie dla siebie jest trudniej, bo, bo po prostu trzęsiesz się nad każdą pierdołą i po prostu musisz, <laughs> wiesz, że i wszystko urasta do problemu jakiegoś filozoficznego wręcz.
Mhm.
Podczas gdy, kiedy produkuję płyty dla innych, no to po prostu, po prostu je robię i, i się nie oglądam i się tam specjalnie nie zastanawiam, więc bar- bardziej intuicyjnie.
Mhm.
Więc, um, więc tak, to było trudne. To jest pierwszy powód, dla którego tak późno.
Mhm.
Bo możemy tutaj powiedzieć, że mam lat pięćdziesiąt sześć.
No, śmiało jak mówisz, to nie, ja nie pytałem, nie wnikam.
Tak, no. Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
<laughs>
Ale ja jestem trochę, wiesz, trochę jestem dumny z tego, że właśnie debiutuję teraz i że się świetnie bawię i na przykład robię e, animacje jakieś takie no tam proste, ale, ale po prostu sam rysuję w jakichś, wiesz, programach i wrzucam to na Instagram i na Face'a, więc ym, jaram się, że robię po prostu niektóre rzeczy po raz pierwszy, mimo tego, że mam lat tyle, ile mam.
Mhm. Mhm.
Yy, I, i, i to jest, to jest super. Co się stało? Um, Drugi, czy tam trzeci już powód, dla którego tak późno, to to, że po prostu mam, kurczę, miałem bardzo fajną i mam pracę, która przynosi mi mnóstwo satysfakcji.
Mhm.
I po prostu ciężko było się, wiesz, zatrzymać w tym wszystkim i, i po prostu poświęcić trochę czasu dla siebie. Ym, stała się, po prostu to jest klasyka, pandemia.
Mhm.
Pandemia po prostu rozłożyła i, i gdzieś tam spowodowała, że, yy, że się zatrzymałem, że wszystko stanęło, że przemyślałem sobie, że pomyślałem sobie, że kurczę, no fajnie by było mieć jednak coś swojego.
No tak. No dobrze, ale to jest takie ryzyko, które po, podjąłeś, no bo przecież te wszystkie rzeczy, które tych artystów, których miałeś u siebie w stajni yy, i, i wypuściłeś te nagrania na świat i to są przeboje, no to teraz oczekiwania w stosunku do ciebie no są bardzo wysokie, nie?
Że... Tak. Tak. Nie, nie, nie. Ja nie mam takich oczekiwań. To, to, wiesz, gdybym ja oczekiwał takiego sukcesu w swoim wieku i w swojej jakby sytuacji i, w swojej, i ze swoim nastawieniem do tego, bo ja po prostu się wyluzowałem, wiesz, ja to robię naprawdę bardzo, bardzo w dużym stopniu dla siebie, nie oglądając się na, na nikogo.
Mhm.
I I gdybym, wiesz, gdybym oczekiwał sukcesu Dawida Podsiadło z tym, <laughs> to byłbym po prostu naiwnym głupkiem tak naprawdę, wiesz.
Mhm.
Natomiast to, to jak ta płyta rezonuje na ten moment, to jest sto razy tyle, co myślałem, że będzie. Że wiesz, jest po prostu naprawdę super i no i co? No po prostu jestem wdzięczny tym ludziom, że po prostu odzywają się do mnie. To są często czasami ludzie, których, z którymi nie miałem kontaktu od dwudziestu czy tam dziesięciu lat, a czasami, a czasami zupełnie obcy ludzie piszą do mnie i mówią, że no kurczę, że fajnie.
Mhm. No fajnie, zdecydowanie.
Więc to mnie jara. To mnie jara totalnie.
To już jesteśmy po przesłuchaniu pierwszego nagrania, a dokładnie utworu numer dwa na płycie. Teraz przeskakujemy na utwór numer cztery, czyli Odmieniec na antenie Polski F M. Właśnie teraz, bardzo proszę.
Dookoła południa.
I wracamy do rozmowy z Bogdanem Kondrackim w Dookoła Południa na antenie Polski F M. Zanim jeszcze będziemy ten wątek twój prywatny kontynuować, to tak sobie pomyślałem, że z tej wyliczanki pominąłem jeszcze taki zestaw artystów jak Kaja z Bregoviczem, jak Sistars, jak Krzysztof Zalewski, a tu nagle Bokka.
Tak.
Powiedz mi, jak się bierze artystów z różnych gatunków muzycznych, co w tobie jest takiego, co powoduje, że nie zmieniasz ich, nie ujednolicasz? Bo Marcin Bors ma tą taką przypadłość, że jednak czego nie dotknie, to wiadomo, że to jest Marcina Borsa i wiadomo, że to on za tym stoi.
Mhm. Tak.
U ciebie jednak tego nie ma.
Myślę, nie wiem, czy nie ma. Ja kiedyś, e, kiedyś się właśnie zastanawiałem, czy ja mam taki sznyt swój, czy nie mam takiego sznytu.
Walter Afanasieff na świecie, tak? Babyface. Wiemy, że to są utwory przez nich zrobione.
Tak, tak, tak. Mi to nawet był, to właśnie Marcin Bors mi zarzucił, że o, Kondracki to robi, tak od razu mogę go odgar, odga, od razu go rozpoznaję.
Haha, konkurencja.
A tu widzisz, piłeczka poszła teraz w drugą stronę.
No właśnie.
Wiesz co, no ja po prostu, kurczę, strasznie byłem zawsze zachłanny na muzykę i słuchałem po prostu różnych rzeczy.
Mhm.
Bardzo różnych. Jeździłem, wiesz, z, z, z zespołem Kobong, który grał wściekły metal i słuchałem Portishead na przykład, <laughs> podczas gdy chłopaki słuchali Pantery.
Tak. Mhm.
Yy, wiesz, z jednej strony, a no i no, na przykład po rozpadzie Kobonga, wiesz, rok czy dwa później robiłem płytę zespołu Futro, potem Ani Dąbrowskiej, nie? Więc wydawałoby się zaraz, no coś się nie zgadza, jakaś schiza, nie?
Mhm.
Schizofrenia po prostu, <laughs> wiesz. Ale mi to, wiesz, mi to po prostu się działo i gdzieś tam yy, nie przeżywałem wewnętrznego nigdy konfliktu, że wiesz, że to jest takie popowe, a to jest takie ekstremalne i w ogóle jak to połączyć.
Mhm.
Nigdy nie zastanawiałem się nad tym i po prostu robię te rzeczy. Może, może to jest kwestia, wiesz czego, osłuchania z dużą ilością rzeczy, z dużą ilością dobrych, dobrej muzy i, i to zarówno tej metalowej, punkowej, ekstremalnej i, i popowej, po prostu totalnie popowej, nie?
Mhm.
Może to jest to, nie wiem.
Cudze rady psują mi życie. Taki tytuł nosi twój debiutancki album.
Tak.
Jak przygotowywałeś sobie te nagrania, to był taki moment właśnie, że pandemia i dobra, budzi, budzę się o poranku, teraz zaczynam pracować nad solową płytą. Czy one już były, te nagrania gdzieś tam odłożone, nie, nie pasowały, żeby dać innemu artyście i jak to wyglądało?
Wiesz co, no, pandemia w naszym zawodzie wyglądała tak, że po prostu zostawałeś sam kompletnie w domu, bez żadnej pracy.
Mhm.
W związku z tym ja po prostu miałem czas. Miałem mnóstwo nagle, bo po, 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 wiesz, po dwudziestu latach po prostu takiego cugu, <laughs> ciągu, yy, czas.
Mhm.
Ym, I tak. Ym, zacząłem to robić, te piosenki i po prostu złapałem lot i robiłem je bardzo intensywnie, jedną <laughs> dziennie i, i wiesz, bardzo dużo tego powstawało.
Mhm.
Po czym zachorowałem na COVID i, no. i miałem powi- jakieś tam powikłania po nim, co skutkowało tym, że nie mogłem pracować z dźwiękiem. Miałem wybite dwieście herców.
O.
<laughs> To samo miał Marcin Bors.
Mhm. Taka kara.
Wiesz co?
<laughs> To niesamowite.
I to samo miał Agim, wiesz?
Mhm.
Marcin na przykład, z tego co wiem, to znaczy on mi tego nie mówił, ale to mi opowiadali yy, znajomi, że on rozkręcał głośniki, bo myślał, że mu się zepsuły.
Mhm.
Bo puszczał swoje rzeczy, swoje, tam referencyjne nagrania i brzmiały bardzo źle. I ja miałem to samo, nie? Że puszczałem swoje najlepsze, najlepiej brzmiące miksy i brzmiały jak G.
Mhm.
Nie? Więc po prostu musia, musiałem od czegoś, stwierdziłem, że będę sobie malował w tym czasie, nie? Okazało się, że malowanie nie wypełnia tej dziury, że muzyka była dla mnie strasznie, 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 strasznie ważna i po prostu to było trudne, <laughs> wiesz, te pół roku było naprawdę trudne.
Mhm.
Natomiast po tych, po, po tych sześciu miesiącach bardzo fajnie mi się wróciło. Znaczy, pamiętam moment, kiedy włączyłem chyba płytę Notwist, czy coś, coś takiego włączyłem i po prostu już bez tego obciążenia i popłynęły mi łzy, bo wiesz, bo po prostu od, mogłem, słyszę, słyszę normalnie.
Słyszę, tak? No tak.
I, i wiesz co, w sumie to było dobre, bo tak, nigdy bym sobie nie zrobił takiej przerwy, to raz. Dwa, piosenki, które po tych sześciu miesiącach powstały, były zupełnie inne i powstały właśnie te, te, których słuchaliśmy. Zima, Boom, te rzeczy, właśnie Odmieniec, one powstały po tym okresie, więc w sumie dobrze wyszło.
No tak, bo to są utwory, które wybrałem dzisiaj, żeby zaprezentować słuchaczom. Zima już była zaprezentowana, Odmieniec za nami, a Boom jest przygotowany, słuchaj, na pożegnanie. Nie wiem, czy tam zaglądałeś, czy nie <laughs> na playlistę, ale a widzisz, to właśnie na te, na tę kompozycję postawiłem.
O. Nie, nie zaglądałem. Nie. To intuicja.
Te dziesięć utworów, które finalnie trafiło na płytę, tak miało być? Czy były jakieś utwory, które przygotowałeś i one ci potem koncepcyjnie nie współgrały z resztą?
Wiesz co, troszkę mi nie współgrały, tak do, idealnie trafiłeś, bo mam wrażenie, że tam, że tam znajdują się jeszcze perełki i, i fajne rzeczy, ale, ale właśnie nie pasowały mi do tego takiego ciepłego, analogowego soundu, który chciałem tutaj u- uzyskać.
Aha. Mhm.
Pamiętam taką scenę, jeżeli mogę na, e, wtrącić, e, taką scenę w filmie Broken Flowers, kiedy jeden, jeden z bohaterów przekazuje płytę drugiemu, mówiąc, posłuchaj sobie tego w samochodzie, to jest dobre na serce.
No oczywiście. Mhm.
I <laughs> ja miałem ambicje zrobienia muzyki, która jest dobra na serce.
Mhm. No właśnie, taki polski John Grant. Rozmawialiśmy o tym przed wejściem na antenę. Ja przynajmniej tak słyszę jego twórczość w tej muzyce bardzo mocno piętnem odciśniętą. Pożegnamy się nagraniem Boom wspomnianym. Co możesz o, o tej pieśni powiedzieć?
Hmm.
Co autor miał na myśli? To jest pytanie. <laughs>
Słuchaj, no to jest utwór, który mówi o, o wrażliwości.
Mhm.
O tym, że czasami rzeczywistość dociska nas tak, Że nie wiemy, co, jakby nie, nie wiemy jak, jak zareagować. Ja mam tak, że, że, mia, że ja generalnie unikałem konfliktu przez całe życie, jakiejś konfrontacji z ludźmi. Natomiast były momenty, kiedy musiałem o siebie zawalczyć.
Mhm.
I, i to jest piosenka o tym, że, że czasami trzeba. Czasami po prostu trzeba walczyć.
A czy założyłeś sobie, myślałeś, żeby ten album koncertowo promować, czy to jest tak, że przygotowany jest krążek i, i na tym koniec?
Chcę. Chcę, myślę o tym, ćwiczę sobie to codziennie, śpiewam.
Mhm.
Muszę się rozśpiewać, prawdę mówiąc, bo, bo, no bo, no bo tak, no, no wiesz, nie jestem takim wokalistą e, stricte.
Mhm.
Więc po prostu e, pracuję nad tym i pracuję nad przełożeniem jakby na język ten koncertowy.
I muzyków musisz zaprosić, bo to jeszcze zaznaczmy, że to wszystko przygotowałeś i nagrałeś sam.
Muszę zaprosić muzyków. Wszystko nagrałem sam, tak, tak. Dokładnie. Jest bardzo długa lista y, instrumentów, których użyłem, który, której nie będę wymieniał, bo nie będę ich wymieniał, żeby was nie zanudzić. E, natomiast no też miałem, musiałem podjąć decyzję, na czym mam grać, wiesz o, o co chodzi, więc tak klaruje mi się to fajnie w głowie i, i myślę, że będę miał bardzo fajnych ludzi do pomocy.
Mhm. To trzymam kciuki, jestem ciekaw, na, jak się przełoży na to życie yy, na żywo yy, tego albumu. Na razie prosto z płyty, której jeszcze nie ma. Cudze rady psują mi życie. Bogdan Kondracki, bardzo dziękuję ci za wizytę w studiu.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Polski F M Chicago.